Witamy na kanale Interia Sport, Adam Lewicki, ze mną Mariusz Wach, witam Cię serdecznie. Witam, znajdujemy się na gali KnockOut Boxing Night i co Cię tu sprowadza? Pewnie kibicujesz Łukaszowi.
Kibicuję Łukaszowi nie tylko, wiadomo, wszystkim naszym, naszym zawodnikom no, kibicuję. E, z większością się znam osobiście, gdzieś tam trenowaliśmy na, na sali. Przed chwileczką wygrała Laura Grzyb. E, więc tylko się cieszyć, tak? Na pewno to jest mega, ta gala się mega przyczynia do promocji e, boksów u nas w kraju. Wiadomo, że, że troszkę kuleje ten, ten sport, ale dzięki takim, e, takim galom jak, jak dzisiaj no, wyjdzie na prostą.
Kiedy ostatni raz miałeś okazję gościć właśnie w Polsce na gali z tak mocną kartą?
Kurczę, żeby cię nie, żeby was nie skłamać.
No, trzeba mocno sięgnąć.
Tak, myślę, że to był e, pojedynek, nie przypomnę sobie, ale bardzo dawno temu, tak, na pewno bardzo dawno temu.
Być może Szpilka Tomek Adamek?
O też, tak, tak, tak. Ale to na pewno ta dzisiejsza ranga tego pojedynku to, to się nie, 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 nie równa się, tak, z tamtym pojedynkiem. Dzisiaj jest e, na, na, na szali jest pas mistrza świata W B C, więc, więc to jest samo w sobie już, już duże, duże brzmienie, brzmienie na, na, na plecach, tak.
A jak ty podchodzisz w ogóle do wagi Bridger? Bo to właśnie wiemy, że jest tylko w federacji W B C i jakby to jest brane przez... No nie jest to tak jakby prestiżowo brano mo-, nawet medialnie jak inne, wiadomo, wagi, bo jest najnowsza.
Tak, ja myślę, że będzie, wiesz, będzie przedstawiany tylko jako mistrz świata W B C i tyle, wiesz. Ja też, nawet tej, tej nazwy mi ciężko to wypowiedzieć. E, Wiadomo, że to jest zrobione pod, pod, pod pewne osoby, które, wiesz, nie, nie są wagą ciężką, ale na tyle, że jeszcze, że jeszcze można zrobić tam sto, sto jeden kilo chyba to jest, tak?
A uważasz, że był duży przeskok pomiędzy właśnie wagą cruiser i wagą ciężką, że dobrze, że zrobili coś jeszcze pomiędzy? Czy
Co? Bo to jest, jest przeskok, jak to jest, tam waży się dziewięćdziesiąt jeden, e, a waży z gościem, który waży sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, to jest przeskok, tak? Ale żeby to jeszcze może lepiej wyszło, to jeszcze powinna być tam jakaś waga wyżej, tak? Super ciężką zrobić, tak? Powyżej stu trzydziestu kilo.
między innymi właśnie znany z tego, stojący za twoimi plecami był Tomek Adamek, że był właśnie e, jednym z lżejszych, jeśli chodzi o wagę heavyweight.
Wiadomo, że mm, takiemu zawodnikowi jak mi, który waży tam sto trzydzieści kilo, e, ciężko jest walczyć z takim małym, ciężkim, tam, który waży dziewięćdziesiąt trzy kilo, dziewięćdziesiąt pięć. Wiadomo, że on jest ruchliwszy, tych ciosów więcej wyprowadza i też one ważą, bo, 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 bo kto waży tam powyżej dziewięćdziesięciu kilo, to już te ciosy ważą. <clears throat> I takiemu zawodnikowi jak, <clears throat> jak mi, przepraszam, Jest troszkę gorzej. Mi się lepiej wal-, walczy z chłopem, który ma dwa dwadzieścia wzrostu, waży sto sześćdziesiąt kilo. To mi się o wiele lepiej walczy niż z takim małym, małym, nadmuchanym, ciężkim, tak?
Przechodząc do twojej osoby, ogólnie jak forma?
Będzie. Będzie.
Na kiedy?
Będzie na trzeciego czerwca e, kąty wrocław-, wrocławskie.
Już myślałem, że narodowy e, K S W.
Nie, no jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie w tym roku. Jeszcze nie w tym roku.
Jeszcze nie w tym roku, okej.
Jeszcze nie. No ale wracając do, do mojej gady, e, trzeciego czerwca Kąty Wrocławskie, później najprawdopodobniej szesnastego września w Tarnowie. Co do przeciwników jeszcze nie wiem, wiadomo, e, to zależy, uzależnione wszystko od, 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 od budżetu całej ga-, tych gal. E, mi, mi są walki potrzebne, gdzieś tam muszę, muszę startować, muszę być cały czas w garze, bo jak nie, nie trenuję, e, różne głupoty przychodzą mi do głowy.